Otwarcie niecodziennej, interaktywnej wystawy Z Torunia do Gwiazd – opowieść o Mikołaju Koperniku odbyło się 10 lutego. Wystawa przygotowana została przez Muzeum Okręgowe w Toruniu. Jest ona następną po cieszącej się wielką popularnością w świecie toruńskiego piernika propozycją wystawy wędrującej, która pozostanie w Wałbrzychu do 15 kwietnia.
Wystawa poświęcona, mówiąc bardzo ogólnie, postaci Mikołaja Kopernika. Wystawa, której twórcami, organizatorami jest Muzeum Okręgowe w Toruniu, z którym od wielu, wielu lat współpracujemy przy różnych okazjach. Postanowiliśmy pokazać tę wystawę w Wałbrzychu dla mieszkańców Wałbrzycha, mieszkańców aglomeracji, no ale też wykorzystując termin, który obejmuje ferie, liczymy, że turyści, którzy w okolice Wałbrzycha może w czasie ferii przyjadą, też ją odwiedzą.
Celem wystawy jest zaprezentowanie i popularyzowanie postaci Mikołaja Kopernika w nowoczesny, atrakcyjny dla zwiedzających sposób. Wystawa jest świetną propozycją dla szkół, gdyż towarzyszy jej szeroka obudowa edukacyjna. Udział w lekcji muzealnej czy w warsztatach na tej ekspozycji będzie z pewnością ciekawym uzupełnieniem szkolnych zajęć dla dzieci i młodzieży.
Ona jest skierowana do tych najmłodszych i trochę starszych widzów. Pokazuje w postaci takich zaaranżowanych boksów tematycznych, takich stanowisk, no właściwie samą postać Mikołaja Kopernika i wszystkie miejsca i czas, w którym żył i tworzył.
Ze względu na przedłużający się remont muzeum w Wałbrzychu wystawę można zwiedzać w sali wystaw czasowych przy ulicy 1 Maja 3, tuż obok rynku.
Warszawa ma swoje Centrum Kopernika. My postanowiliśmy, że będziemy mieli przez 2 miesiące Kopernika w centrum. 1 maja 3, tuż przy Wałbrzyskim Rynku, na rogu Placu Kościelnego, w pomieszczeniu, które już po raz drugi Muzeum w Wałbrzychu anektuje na potrzeby kultury.
Przypomnijmy, że remont muzealnych pomieszczeń miał zakończyć się w grudniu zeszłego roku, jednak z powodu tworzenia specjalnej zabudowy oddającej klimat dawnego Pałacu Albertich, remont przedłuży się o kilka miesięcy. Prawdopodobnie część pomieszczeń zostanie udostępniona dla zwiedzających pod koniec marca.